Witajcie ludziska, z tej strony Nex, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę bardzo podobną do Mieczy i Sandałów o nazwie Rune Coliseum. Cóż, gra jest bardzo podobna, jeśli chodzi o walki w Koloseum, ale ma bardzo ulepszone ataki i w ogóle tu się klika umiejętności, mamy drzewko umiejętności, wkładamy dane umiejętności i nasza postać atakuje przeciwnika. Mamy bronię, tarczę, magię, wszystko. Wiadomo, Miecze i Sandały to stara gra, jeszcze za czasów dzieciństwa, grało się w nią w przeglądarkę. Fajne, dawne wspomnienia, ale zobaczymy, jak na razie zagramy w Rune Coliseum. Jak ta gra się przyjdzie, to będziemy naszego niewolnika właśnie ulepszać, aż dojdziemy do zwycięstwa w tym całym koloseum. Jak widzicie, mamy tylko jedną postać odblokowaną, naszego niewolnika i tutaj wszystkie są zablokowane. To są nasze karty umiejętności, jak widzicie. Tu są karty naszej energii blokady, która nam daje tarczę, 3 karty ataku. Na start dostaniemy właśnie drewnianą tarczę o wartości 1-1-3 oraz miecz o wartości 2-1. A jeśli powiedzmy przegramy z danym przeciwnikiem w danej rundzie, to tracimy nasze cały ekwipunek, wszystko. Jedynie co zyskujemy, to energię, którą możemy wymienić na zdobywanie postaci, ulepszanie naszej postaci w umiejętnościach oraz dodatkowe właśnie bronie, które będziemy mogli zdobyć. Jak widzicie, mamy tutaj dwie drogi, w których są przeciwnicy albo takie znaki zapytania czy ogniska. Te znaki zapytania oferują nam różne statystyki od broni, po karty ataków, obrony czy tak dalej, karty magii, czy nawet złoto. Ognisko czasami nam odbiera punkty HP, daje złoto, albo jak widzicie tutaj odzyskać można 20% HP. Także jeśli chodzi tutaj o całą możliwość drogi, to weźmiemy pierwszą trasę. I jak widzicie, mamy 4 losowe przedmioty do zdobycia. Możemy albo 6 złota zyskać. Możemy zyskać runę, czy tam kartę magii.
losową kartę z tych o, czy to będzie karta obrony, czy to karta ataku, albo inne karty, albo na przykład tarczę, hełm, zbroję albo miecz. Zobaczymy, co nam się trafi na początku, jeśli chodzi właśnie o tą właśnie ekwipunek. Zdobyliśmy miecz gladiatora o wartości 4 do 1. Pierwszy niebieski item. To nam da dużo na start. Sprzedamy ten stary nasz miecz za jedno złoto. Dobra, zacznijmy. Dobra. Nasz pierwszy przeciwnik. Dobra, weźmiemy tarczę. Trochę to ulepszymy. Dobra, możemy teraz na spokojnie atakować. O, udało nam się go trochę pokonać. On nam w ogóle prawie, że... A dobra, teraz zbił. Dobra, tarcza, miecz i dodatkowa obrona. Pokonaliśmy pierwszego przeciwnika. Jak widzicie, zdobyliśmy po pokonaniu nagrody. Dwa złote monety, dodatkowo nagroda albo kartę możemy teraz wybrać. Możemy wybrać żelazna ściana kontratak, cios szpilkulcem, rzadkie ciasto. Dobra, weźmiemy to i będziemy mogli wybrać dodatkowe rzeczy w ekwipunku. Albo na sprzedaż, albo tak po prostu. Dobra. Nie mamy hełmu, to weźmiemy sobie hełm. Będziemy naszego gladiatora, naszego niewolnika ulepszać. Tyle, ile się da. Dobra. Podskakujemy, bierzemy tarczę, bierzemy ten atak, ulepszamy. Nie, nie można ulepszyć nic, dobra. To podskakujemy i walczymy. Zbiliśmy mu bardzo dużo, jeśli chodzi o życie. On nam prawie że nic nie zrobił. Dobra, zyskaliśmy złoto, kartę, bierzemy, weźmiemy uderzenie tarczą. Co możemy tutaj... Weźmiemy to, to sobie sprzedamy akurat na rynku. Dobra, kolejny przeciwnik i tam mamy ognisko, dobra. Będziemy się atakować. Podskoczymy, bierzemy to, to. Innych nie możemy. O kurczę, bardzo, bardzo dużo mu zbiliśmy. Dobra, kolejny przeciwnik pokonany. Jeśli chodzi o gierkę, ona jest bardzo fajna, ale co mówić, wspomnienia do mieczy i sandałów. Oczywiście tutaj są efekty bardzo fajne, postacie są fajnie narysowane, fajnie ataki są zrobione, są kombosy. Gra fajnie bardzo wygląda. Nie powiem, że nie, nie jest aż tak źle. Dobra, co tutaj? Dobra. No to weźmiemy na sprzedaż.
I teraz będziemy mogli albo zaktualizować kartę, albo przywrócić sobie HP. Dobra, to weźmiemy aktualizację karty. I co możemy zaktualizować? To zaktualizujmy na przykład o tego właśnie smoczka. I mamy, jak widzicie, drugi etap. Każda potyczka w Koloseum dzieli się na trzy etapy. Dwa normalne etapy i trzeci z bossem. <clears throat> Tutaj mamy akurat w pierwszym slocie możemy magię oraz sklep. W drugim slocie mamy nieznajomego przeciwnika. Jak widzicie, statystyki nie są znajome. A w innych są akurat pokazane. Jak widzicie, ten ma 1,80, 1,80, 2,70, 1,80 i tak dalej. To idziemy akurat z nieznanym przeciwnikiem. Zobaczymy, co będzie nas czekało. Czy będzie ciężki, czy będzie łatwy. Zobaczymy. O kurczę. Jakiś wielkolud z wielkim młotem, dobra. Bierzemy obronę, atakujemy tarczą. I zobaczymy. Ale w nas zaszarżował. O kurczę. Walną kombosa, dobra. Atak, atak. Mamy tego potworka, dobra. Jak na razie idzie nam dobrze. Odbijamy ataki. Możemy dwa razy go zaatakować tą samą umiejętnością. <clears throat> I pokonaliśmy nieznajomego przeciwnika, który niby był mocniejszy. Dobra, zdobywamy kartę. Dobra, weźmiemy tą jedną legendarną kartę, niech będzie. Co do miecza mamy 4,1. Co do 5,3 młot, ale zablokowany. To weźmiemy sobie akurat lepszy hełm. Akurat to będzie akurat taka czapka. <clears throat> Idziemy dalej. Uzyskaliśmy kolejną kartę magii, ból iluzji. Walczymy znowu. Dodatkowa obrona. Jak widzicie, udało nam się trochę odbić ataków. Weźmiemy atak tarczą oraz atak mieczem. Dobra, będziemy mogli zamienić. I mamy dodatkowy właśnie tutaj efekty. <clears throat> O, się uleczył. Zobaczcie, mamy tutaj healera pierwszego, dobra. Ale i tak go pokonamy. Wierzę w to. Wybór umiejętności da nam przewagę. No jak widać, on się próbuje uleczyć. Zaraz będziemy mieli super umiejętność.
Zbiliśmy mu trochę. Dobra, weźmiemy to, super umiejętność i tarczę. Dodamy sobie dodatkową obronę, plus 19. I teraz będzie... O, zobaczcie! Udało mu się odbić nasz super atak. Dobra. Teraz może się uda nam go pokonać. No, powiem wam. Twardy przeciwnik. Ale w większości, udało się teraz nam go pokonać, ale w większości tutaj chodzi o to właśnie, żeby dobierać różne karty umiejętności, wtedy wyjdą różne kombosy i wtedy będzie można szybciej pokonać danego przeciwnika. Jak widzieliście, on nas atakował i się leczył, czyli miał umiejętności healera. Ale dobra, możemy zaktualizować zbroję. Dodatkowe umiejętności co do naszego turbana, naszego hełmu daliśmy. Dodatkowe umiejętności. Śmierć, kontratak i dodatkowy sprzęt. Na sprzedaż to weźmiemy to, dobra, super. <clears throat> Zostali nam dwaj przeciwnicy. Dobra, podskoczymy dwa razy. Weźmiemy atak tarczą. Śmiercionośny kontratak. Dobra, zobaczymy, czy uda się nam go pokonać, czy on nas pokona. Tarcza. Kontratak i dodatkowa obrona. Jak widzicie, w połączeniu tych trzech ataków on nie miał szans nas zabić. Dobra, weźmiemy tarczę. Uderzenie. Cios tarczą połączony weźmiemy. I co byśmy mogli tutaj... Dobra, weźmiemy zbroję. Jakoś jako tako wyglądamy. Tarcza, atak, atak. Dobra. Jak widzicie, zadaliśmy dosyć mocne obrażenia. A ta osoba wręcz nie miała jak nas chwycić. Dobra, weźmiemy żelazną ścianę. <clears throat> Na sprzedaż weźmiemy to. Ale jeśli chodzi... A widzicie, już mamy pierwszego bossa. Ale jeśli chodzi właśnie o te ogniska, nam są te ogniska potrzebne, bo jak widzieliście, co każdy inny zawodnik, inny wojownik, jeśli chodzi o gladiatorów, to cały czas mieliśmy z mniejszą ilością HP. Czyli nam te ogniska do regeneracji zdrowia są najbardziej potrzebne. Czyli tutaj weźmiemy sobie drugą ścieżkę, pokonamy tego elitarnego wojownika. Weźmiemy mieli sklep, czarny rynek oraz ognisko. Także będziemy mogli się zregenerować, sprzedać coś albo kupić.
Okej. Wygląda na ciężkiego, także śmiercionośny kontratak. Weźmiemy blokadę i zobaczymy, czy nam się uda. <clears throat> No akurat mamy 120 HP. To może być ciężko, ale jak widzieliście, udało nam się go trochę ubić. Tarcza go obroniła. Oj! Będzie bardzo ciężko. Ale udało się nam go pokonać. Sądziłem, że przegramy tą walkę. Dobra, weźmiemy tą umiejętność. <clears throat> 3-1, 3-1. Zbroja. Tarcza. Tarcza nam się lepsza przyda. Dodatkowy, jeśli chodzi o magię. Dobra. Teraz będziemy mogli sprzedać to wszystko. Zyskamy trochę złota. Jak widzicie, mamy dużo i to bardzo dużo złota, aż 35. Ta niebieska esencja to jest do wymiany. Powiedzmy, zdobywamy ją cały czas, ale jeżeli przegramy obojętnie właśnie jaki pojedynek, to będziemy mogli tą esencję wymienić na odblokowanie różnych postaci, upgrade'owanie tej naszej postaci, ale będziemy zaczynali od więzienia właśnie, od początkującego naszego niewolnika. Także weźmy sobie, kupmy. Możemy kupić akurat krótki nóż, który bije 6. Kupmy. Zostaje nam 8. Jeszcze mamy 11 punktów. To będziemy mogli na przykład dokupić trochę ładniej wyglądający, jeśli chodzi o zbroję. Dobra. Jakoś tako wyglądamy. Mamy legendarną broń i niebieską tarczę oraz niebieski hełm. A co do zbroi, to jak mamy jak na razie na szaro. <clears throat> Ale to nam się uda. Czarny rynek na nas nie stać. Jedynie za 7 byśmy mogli usunąć kartę którąś z tych. Ale nieważne. Zregenerujmy 20% siły. Dobra. Odzyskaliśmy 51 HP. I teraz będziemy mogli walczyć z pierwszym naszym bossem. Zobaczymy, czy nam to się w ogóle uda. Jak się ten pierwszy boss nazywa? Gigant. Dobra. Zaryczał. Weźmiemy tak.
No, prędzej to by było, gdybyśmy mieli 100% życia, ale co poradzić. Może nam się uda go pokonać. Jak na razie weźmiemy te wszystkie umiejętności. Nie wiadomo, może on nas zniszczyć albo my go zniszczymy. Ale jak widać, nam się udaje. Nawet z tą niewielką ilością HP. Chociaż on teraz zaczyna atakować. Mamy super naszą umiejętność. Połączymy to z tym, tym. I teraz powinniśmy go pokonać. O, kamera zabójstwa. A jak? Ale w nas walnął. Dobra. Prawie go zabiliśmy. Dla bezpieczeństwa weźmiemy trochę tarczy. I pokonaliśmy pierwszego bossa. Nie było łatwo, bo mieliśmy trochę mniej HP, ale otrzymaliśmy 15 złota, dodatkowe poświęcenie, punkty poświęcenia. <clears throat> I możemy teraz wybrać kartę. Dobra, będziemy mogli... Dobra, weźmiemy tą kartę. I jeśli chodzi o magię, to weźmiemy szaleństwo. Właśnie pokonaliśmy pierwszego bossa. Tutaj kolejne 3 tury. I będziemy mieli drugiego bossa. To już zobaczycie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Rune Coliseum wam się spodoba. To nie jest jak klasyczne miecze i sandały, ale też dosyć ciekawa gierka, jeśli chodzi o takie walki na koloseum. Można tutaj ulepszać postać, umiejętności, zdobywać różne ekwipunki oraz tutaj po śmierci wydawać te właśnie niebieskie kule, niebieską właśnie tą energię, którą będziemy mogli potem wymienić właśnie na dane umiejętności naszego gladiatora. A to są wszystkie nasze magie, które mamy. Dodatkowe oraz dodatkowe inne karty. No cóż, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć, cześć!